Testujemy y, wytrzymałość MacBooka Pro z, z dwa tysiące trzynastego.
<laughs>
No już się grzeje, kurde.
Grzesz się, grzeje już komputer.
Kuźwa, jara się komputer, ja pierdzielę, gaś.
Grzeje się. Laptopie wytrzymaj. A zobaczcie na mój monitor. Czekaj tylko. Poczekaj, ja, ja chcę y, tu. Cichnął. Słyszysz? To ja będę na Macu grał, jak nie będę miał peceta.